Zwolenników jazdy na rowerze w Sanoku nie brakuje. Jeżdżą zarówno starsi, jak i młodsi. To właśnie z myślą o nich władze miasta postanowiły, że warto wyznaczyć sieć dróg rowerowych.
100 razy tyle, żeby było. No to jak na takie 40-tysięczne miasto to powinno być 40 kilometrów ścieżek i to takich obrzeżami właśnie miasta, tak żeby człowiek mógł sobie spokojnie pojechać i nie patrzeć na samochody, czy kogoś potrąci, czy zostanie potrącony. To jest najlepsza sprawa. A to jest super. To ja to <laughs> kiedyś zauważyłem i myślałem, że to coś znowu, bo wszędzie te reklamy malują, myślałem, że tego patrzę, rower. No i faktycznie ludzie jeżdżą, kurczę, i widzę, że dostosowują się do tego. Piesi idą swoją stroną, bo tak jak widać, a nawet pani z wózkiem, te cztery kółka ma, też idzie po tej stronie. Bardzo dobry pomysł.
Rowerzyści cieszą się, że w końcu ktoś o nich pomyślał. Na jezdni nie zawsze mogą czuć się bezpiecznie.
Trzeba kombinować między tak, bo to samochody różnie są, kierowcy i kierowcy. Ale jakby były dróżki, to by było inaczej.
Ja raczej jadę poza miasto, w mieście nie jeżdżę, ale w mieście to bym się bał jeździć <laughs> na rowerze, bo rzeczywiście są ciasne ulice.
Jesteśmy przez kierowców traktowani po macoszemu. Rower nie, no to tam rower nie, ja mam cztery koła, kierownicę, 1,5 tony wagi samochodu, to co mi tam? I w ten sposób jesteśmy traktowani. Ja bym właśnie zwrócił uwagę panom kierowcom, że tak samo korzystamy z szosy jak i inni.
Nowa, współdzielona z ciągiem pieszym ścieżka rowerowa na razie liczy pół kilometra długości i biegnie wzdłuż Potoku Płowieckiego, na odcinku od parkingu przy gimnazjum nr 3 do Alei Wojska Polskiego. 3-metrowej szerokości odcinek traktu pieszo-jezdnego oznakowano pionowo i poziomo. W planach są kolejne odcinki.
Na razie planujemy stworzyć tego typu trakty pieszojezdne wzdłuż obydwu brzegów Sanu, wzdłuż ulicy Rybickiego, a także na obszarze pomiędzy komendą policji a ośrodkiem Sosenki.
Jak na razie pierwsza ścieżka nie ma nazwy. Władze miasta czekają na propozycje mieszkańców.